Witajcie wszyscy bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam pigułkę wiedzy na temat świąt w Star Stable Online. Jak wiecie, za niedługo jest grudzień, dlatego stwierdziłam, że jest to idealny czas, by pokazać, jak będą wyglądały tegoroczne święta. Chciałam jeszcze bardzo podziękować pięciu ostatnim subskrybentom i oczywiście zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, będzie mi niezmiernie miło. Dlatego już bez dłuższego przedłużania zaczynajmy. Oczywiście wszystkie najnowsze newsy są na dzień dzisiejszy, czyli dwudziestego siódmego listopada. Za tydzień pewnie będzie ich więcej, dlatego tak uprzedzam, żeby ludzie się nie pruli w komentarzach. Okej, na początku zacznijmy od czegoś, co już jest od dłuższego czasu. Są to dwa zimowe konie. Teraz na ekranie widzicie ich spoilery, jest to pierwszy z koni i jest to jego zwykła maść. Ale przemienia się w ogromnego piernika. Po prostu jestem największą fanką tego konia. Po prostu takich koni w Star Stable jeszcze nigdy nie było. I on dosłownie wygląda jak piernik. Jest po prostu tak dowalony. Po prostu uwielbiam go. Na pewno go sobie kupimy na środowej aktualizacji, gdy już dojdą do gry, bo one są przecudowne. Oczywiście do niego mamy takiego słodkiego krasnalka, który też jest jakby lekkim piernikiem. No ale koń totalnie bije wszystko, no jest przecudowny. Jego zwykła maść całkiem fajna również jest, bo jest taka no brązowa i w sumie jest taka urocza. Nie wiem, czy były takie w Star Stable, chyba podobne były, ale jednak nie takie same. Ma mega uroczą odmiankę na pyszczku i jest mega słodki. Oczywiście wszystkie materiały od koni teraz pochodzą z kanału C C Creation, jak teraz w sumie widzicie na ekranie. Oczywiście link... No ale widzicie ten ogon, jaki on jest puchaty i słodziutki. No to jest dowolony koń. Jakbym zobaczyła go normalnie, nie w święta, to byłoby lekko dziwnie, ale w święta jest idealny. Oczywiście na święta również dojdzie śnieg do Star Stable, jak mogliście już zauważyć. Będzie on taki sam jak w tamtym roku, pewnie będzie mniej błędów niż w tamtym roku, przynajmniej mam taką nadzieję. No ale śnieg w Star Stable był świetny, także no czekam na niego. No i to jest to małe zwierzątko, no to też jest taki pierniczek. Koń kosztuje niestety dziewięćset pięćdziesiąt Star Coinsów, także dość sporo, no ale z takiego piernika to warto. I teraz mamy już drugiego konia, to jest jego zwykła maść, jest taka biało-czarna, ma taką y, fajną bródkę, jest taka mega urocza. I to jest jego zwykła maść, jest taka lodowa, co to też wygląda fajnie, ale jednak w moim sercu zagościł totalnie piernik. Ten też jest ładny, ma fajną grzywę, jest jakby taka oszronowana i to też mega fajnie wygląda. Koło siebie ma jako zwierzaka pingwinka, który też jest mega uroczy. I tu już mamy tego uroczego pingwinka. No jest on mega przesłodki, no jest bardzo podobny do konia, ale jest uroczy. Chociaż pingwinki już w S S O były i były trochę ładniejsze, ale ten nie jest taki zły.
No i oczywiście plaża na końcu. Oczywiście chciałam również zaznaczyć, że mój kanał nie zajmuje się głównie spoilerami i tak dalej. Jakby od czasu do czasu, jak mam ochotę, to je po prostu nagram, bo czasami są naprawdę bardzo fajne rzeczy i również chcę mieć je na kanale, więc tak wiecie. To zależy od mojego humoru i nastroju i tak dalej. Okej, teraz kolejny filmik, również od C C Creation, także oczywiście link w opisie. Ale mamy spoiler, jak będzie ogólnie wyglądały święta w tym roku. To w ogóle jest Wildwoods właśnie w tej odsłonie świątecznej, w sensie takiej zimowej. No, cudowne, cudowne. Mamy również z tym elfem, co w tamtym roku, także no, mniej fajnie. Mam nadzieję, że będzie coś nowego, no ale to sobie zaraz zobaczycie. I mamy właśnie coś podobnego, co teraz doszło do Wildwoods, także no mega fajnie. Właśnie od zależności od ile będziemy mieli tych punktów, dostaniemy jakieś różne nagrody, jakieś różne P D dla postaci, także no mega super. I tu w ogóle mamy piłę i mamy Alex i to jest naprawdę bardzo wybuchowe połączenie, także ogólnie zapowiada się bardzo ciekawie. I jakby to jest fajne, bo jest coś nowego. Jak widzicie, mamy tutaj piłę mechaniczną i będziemy ciąć lód. Także ja jestem już zakochana, wydaje się to naprawdę mega fajne. I patrzcie, powstało nam z takiej piły mechanicznej krasnal z lodu. Także no w realnym życiu na pewno by to wyszło. Ale wiecie, w Star Stable wszystko można, tak? Tu mamy jakiegoś potwora, który był w tamtym roku chyba? Nie wiem, czy na święta, ale był w tamtym roku. Tego w tamtym roku nie było. To nie jest tak Halloween, że jest to samo, co w tamtym roku, tylko jest coś nowego faktycznie. Idris jest jakoś bardzo wysoki tutaj. A pingwin w ogóle jest z wielkości Idrisa. Ciekawe, ciekawe. O, dzisiaj konie są większe od rekinów, jak coś, nie? I mam naszego ulubionego konia i jest jakieś piernikowe zadanie. My złapać tego krasnalka piernikowego, więc yy, fajnie. No, ale uwielbiam ten outfit. Zobaczcie, on jest w ogóle chyba nowy, którego nie było w Star Stable, więc też bardzo fajnie, jakby bardzo pasuje do tego konia, serio, mega pasuje. Dosłownie jakby ta postać jest piernikiem i koń jest piernikiem, także no jest to piernik. Pamiętajcie, nigdy nie grajcie w Star Stable święta, gdy jesteście głodni, bo to się źle skończy. Mamy kolejne nowe zadanie, także no, zapowiada się naprawdę bardzo fajnie i ciekawie w te święta. I codziennie pojawiają się nowe konie i możecie zbierać te punkty dzięki nim. I jest nowy wyścig. Wyścig jak wyścig, ale też zawsze fajnie, nie? Więcej dla postaci, dla postaci, dla konia. Ja tam lubię wyścigi takie świąteczne, zawsze na live można porobić sobie fajnie. I ciągle widzę, że ta postać potrąca krasnale, biedne krasnale. To będę ja na pewno, na sto procent. Oczywiście będę wam te nudne momenty wycinać, tutaj potrzebne, bo jakby, że ten wyścig jest bez sensu, w sensie jakby są tylko przeszkody, nie ma to nic ciekawego, po prostu wytnę. Wiecie jak jest, nie będę bezsensownych rzeczy pokazywać. Okej, i teraz coś, czego nie widziałam na YouTubie, jest to z Instagrama, jest to ze Star Stable Spoilers Community.
No i tam cały kalendarz adwentowy. Aczkolwiek też bym wolała nie wiedzieć, co jest w kalendarzu adwentowym, no ale się poświęcę. Pierwszy dzień to czapeczka, później sto P dla postaci, jedzenie i P D dla konia. Bardzo dużo szylingów Jorvik. Mogę robić przerwy, super, bo jakby za szybko to trochę leci. Dzień piąty mamy dwa tysiące szylingów Jorvik, więc dużo, bo w tamtym roku było bardzo mało i to było bardzo nieopłacalne, no ale teraz jest już lepiej. I szóstego dnia mam taki uroczy sweterek, Boże, jaki piękny. Serio, bardzo mi się podoba, bardzo fajnie wygląda. Potrzebuję więcej takich sweterków, po prostu cardigan w Star Stable top. Lecimy dalej. Dzień siódmy, nie wiadomo co będzie, to jest nasza niespodzianka. Dzień ósmy, o i będą te same żetony co w tamtym roku. Czyli takie zimowe po prostu, więc jeżeli macie w szafie takie żetony, to nie sprzedawajcie ich, nie wyrzucajcie ich, przydadzą wam się jeszcze. Dzień ósmy, mamy takie spodnie. Te spodnie mi się za bardzo nie podobają, w sensie mam wrażenie, że nie pasują po prostu do góry. Ja bym dała do tego cardigana jakieś spodnie, a nie takie, takie po prostu, nie wiem, no to też są spodnie, ale nie takie jeansowe. Plus wyglądają trochę jak piżama, także no po prostu nie moje klimaty. Dzień dziesiąty, rękawiczki. Dzień jedenasty, pięćset dla konia, także spoko, jest całkiem sporo, więc jakby w porządku. Dzień dwunasty, sto P D dla postaci, także to jest super, uwielbiam, bardzo lubię takie rzeczy. Dzień trzynasty, ej, bardzo fajne buty, bardzo ładne. E, dzień czternasty, kawa z mlekiem i cynamonki i herbatka. Także takie jedzenie, także spobiutko. Dzień piętnasty, dwa tysiące szylingów Jorvik. Niech was nie zmyli kolor, to są szylingi, nie Starcoinsy niestety. Dzień szesnasty, ogłowie dla konia. Ej, bardzo ładne. Dzień siedemnasty, czaprak. Bardzo taki fajnie wyprofilowany, bardzo mi się on podoba. Dzień osiemnasty, dwa żetony. Chyba na razie jak patrzyłam, to najgorsze jest to jedzenie właśnie. No i te żetony, bo no żetony dwa to jest mało. Dzień dziewiętnasty, no jedzenie dla konia, no to jest też przydatne niby po dłuższym czasie, ale wiecie, fajnie by było dostać coś innego. Dzień dwudziesty, ochraniacze. Nie. Chyba tak, chyba ochraniacze. Dzień dwudziesty pierwszy, nie wiadomo. Dzień dwudziesty drugi, pięćset P D dla konia, także mega spoko. O, sto P D dla postaci, bardzo lubię. dwudziestego czwartego grudnia, czyli u nas jakby święta, ale u nich jeszcze nie. Jest to siodło. Dlatego dopiero dwudziestego piątego dostajemy Starcoinsy. Jakby tu jest znak zapytania, ale dosłownie przez jakieś pięć lat Star Stable w kalendarzu adwentowym dawało zawsze Starcoinsy dwudziestego piątego grudnia, więc niech was nie zmyli dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, to jest ten dzień. E, dzień dwudziesty szósty, dwa tysiące szylingów Jorvik, no wiecie, po Starcoinsach musi być trochę coś gorszego, aczkolwiek jest to dość duża kwota, więc nie jest tak źle.
Dzień dwudziesty siódmy, mamy torbę. Ej, bardzo ładno. Takie fajne ma tutaj takie mm, koraliki, czy tam takie cekinki. Dzień dwudziesty ósmy, snowman, czyli bałwan. Ale w jakim sensie bałwan? Czy zwierzak bałwan? Co? Będą takie zwierzaki? Zapowiada się ciekawie, okej. Ale zawsze zwierzaki były dwudziestego pierwszego, więc no nie wiem, ciekawe. E, pięćset będę dla konia, okej. I piętnaście żetonów, okej. To jest dobra liczba. Dwa to było mało, ale piętnaście? Styknie. I dzień dwudziesty pierwszy, o, trzydziesty pierwszy. Fajerwerki trzy razy? Aha. Ej, zawsze trzydziestego pierwszego były zwierzaki. Ej, jest mi smutno normalnie. Mega słabo. Jakby spodziewałam się, że no to może ten snowman to będzie, czyli bałwan, to będzie jakiś zwierzak, ale kurczę, zawsze trzydziestego pierwszego były zwierzaki. Mm. Okej, to już wszystko, co przygotowałam na dzień dzisiejszy ze świąt Star Stable'owych. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Oczywiście dajcie znać, co sądzicie o tym najnowszym wydarzeniu. No i do zobaczonka w kolejnym odcinku. Pa!